Dzisiaj gołąbki w liściach winogron. Przepyszne. Zaczynamy od liści winogron w zalewie. Możecie je kupić w paczce, w słoiku lub przygotować samodzielnie. Liście partiami przekładamy do durszlaka i bardzo dokładnie płuczemy. To ważne. Z liści wycinamy ogonki. Ładnie wycięte liście odkładamy, uszkodzone liście i ogonki zostawiamy na później. Rozgrzewamy patelnię, wylewamy dwie trzy łyżki oliwy, dodajemy trzysta gramów mielonego wołowego mięsa, smażymy, mieszamy, dodajemy dwie łyżki bulionu. Przepis na bulion znajdziecie na kanale. I bardzo ostrą paprykę z zalewy, którą kroimy drobno, dodajemy do mięsa. Doprawiamy połową łyżeczki ostrej wędzonej papryki, połową łyżeczki czarnego mielonego pieprzu i jedną łyżeczką kuminu. Mieszamy, doprawiamy jeszcze solą, smażymy przez pięć minut. Mięso odkładamy i studzimy. Dosypujemy jedną szklankę ryżu. Ja wybrałem basmati. Mieszamy. Pora na kolendrę. Dodajcie tyle, ile lubicie. Musimy ją drobno pokroić i siup do miski. Mieszamy. Zwijając gołąbki, musimy ułożyć liście wypukłą stroną do góry. Nakładamy nie więcej niż jedną łyżeczkę farszu i zwijamy. Na początek środek, a później dodajemy boki. Gotowe. Wyciągamy duży garnek i na spodzie rozkładamy nasze uszkodzone liście. Układamy gołąbki, przykrywamy talerzem, dolewamy dwie trzy szklanki bulionu, dolewamy wodę, dociążamy, przykrywamy i gotujemy pod przykryciem. Średnia moc palnika przez czterdzieści minut. I właściwie gotowe. A jeszcze bardzo ważne, ten film powstał dzięki wsparciu patronów. Dziękuję Wam serdecznie i oczywiście zapraszam do dołączenia do ich grona na Patronite. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie proszę komentarz, łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.